Co przygotowałam na dzisiejszy wieczór dla mnie i dla mojego męża? W pierwszej kolejności takie sałateczki podawane w takich małych miseczkach. Tutaj jest rukola, później jest pomidor, grillowana nektarynka, grillowany ser halloumi, troszeczkę ziarenek słonecznika i pesto. Tutaj przygotowałam taką deskę przekąsek, deskę serów. Tutaj mamy winogron, nadziewane papryczki, mamy ser pleśniowy, oliwki i takie roladki. Tutaj w środku właśnie też jest ten ser halloumi, owinięty plasterkiem szynki parmeńskiej i zgrillowany. I zrobiłam jeszcze takie sushi, <clears throat> którego nie zawijałam w rulonik, tylko po prostu pokroiłam na kwadraciki. I tutaj mamy te właśnie takie liście sprasowane, takie te sprasowane algi. Mamy ryż do sushi, mamy awokado i łososia. I oczywiście tutaj mamy do tego sos sojowy, sosik sojowy. I tutaj mamy właśnie jeszcze marynowany różowy imbir i wasabi. A do picia przygotowałam lemoniadę z herbaty rumiankowej i z soku ananasowego z miętą i lodem. Jeśli chcecie jakiś przepis, to zapraszam do komentowania, to Wam wyślę.